Witajcie na kanale Automobilizacja. W tej pięknej zimowej scenerii chcę Wam przedstawić świetny samochód Suzuki Swace jeden osiem hybryda. Zapraszam na test. Dzisiaj na tle tej niezwykłej scenerii chcę Wam zaprezentować Suzuki Swace jeden osiem hybryda. Jest to bliźniak Toyoty Corolli. Tutaj mamy hybrydę zastosowaną tą samą, którą znamy z Toyoty Corolli. Silnik benzynowy jeden osiem dziewięćdziesiąt osiem koni przy pięć tysięcy dwieście obrotów daje nam też sto czterdzieści dwa niutonometry przy trzy tysiącach sześciuset obrotów. Mamy drugi silnik elektryczny, który zaraz Wam pokażę pod maską, który daje nam siedemdziesiąt dwa konie mechaniczne i więcej niż spalinowy, bo sto sześćdziesiąt trzy niutonometry momentu obrotowego. Natomiast całość nie sumuje się, czyli te dziewięćdziesiąt osiem i siedemdziesiąt dwa konie, no one się inaczej sumują, dlatego że producent podaje moc maksymalną sto dwadzieścia dwa konie mechaniczne tej hybrydy. Pewno chcecie zobaczyć, jak to jeździ. Zapraszam na dalszą część, zapraszam na część, e, testową. W skrócie, jeździ to fantastycznie, kapitalnie, tak cicho, spokojnie. Połączenie, e, aksamitnej pracy silnika spalinowego, znanego z Suzuki, znanego z Toyota, który tak delikatnie pracuje, z ogromnym zdziwieniem, gdy w pierwszy raz przyciskamy pedał przyspieszenia, dlatego że samochód w ciszy zaczyna się rozpędzać. Ba, możemy jechać nawet dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę na silniku elektrycznym. W zupełnej ciszy. Fenomenalna sprawa. Ja muszę powiedzieć, że jestem zauroczony, całkowicie zauroczony tym samochodem. Spójrzcie, jak zacne i znane serduszko tyka tutaj w Suzuki Swace. Jest to dobrze znana jednostka jeden osiem z Toyoty oraz hybryda. Nie wierzycie? Zobaczmy tutaj. Inwerter, konwerter Toyota.
Mamy tutaj znaczek Suzuki, owszem, ale jest to hybryda z prawdziwego zdarzenia. I muszę powiedzieć, że ona kapitalnie tutaj pracuje. Zużycie paliwa jest praktycznie marginalne. No to cztery i sześć dziesiątych litra, które tutaj mam teraz, gdzie potrafiłem jechać nawet troszkę w autos-, na autostradzie w korku, w jakichś podjazdach. No im niższe prędkości rozwijamy, tym lepiej ten samochód jedzie. To jest niesamowite. Jadąc dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę po autostradzie na silniku elektrycznym. Za chwilę coś tam nam się włączy delikatnie na jakieś tysiąc pięćset, dwa tysiące obrotów. Delikatnie sobie pracuje, coś mu pomoże pod górkę. Świetnie współpracuje tutaj ten, ten, ten silnik z, z przekładnią E C V T. To jest bezstopniowa, e, skrzynia biegów o przełożeniu stałozmiennym, Continuously Variable Transmission, C V T. Posłuchajcie, jak delikatnie i aksamitnie pracuje tutaj silnik. E, ten silnik Toyoty idealnie pasuje, wpisuje się w, e, kanony Suzuki, dlatego że Suzuki słynie i w moim odczuciu, z mojej obserwacji ma właśnie silniki, które są tak jedwabiście, delikatnie, lekko pracujące. Tutaj ten silnik Toyoty jest kapitalny. Pracuje delikatnie, lekko, cicho, bez wibracji. Oczywiście jednostka czterocylindrowa, jest tam stopień sprężania trzynaście, ale jest niewysilona. Ja bym powiedział, że takie zestawienie to może być nawet wieczne. Ja spotykałem, o, spotykałem ogłoszenia Priusów, które miały po pół miliona kilometrów. Baterie są ulokowane pod tylnym siedzeniem. Natomiast zupełnie nie bałbym się o ich trwałość, ponieważ Toyota daje dziesięć lat gwarancji na baterię, więc po tych dziesięciu latach, jak widziałem w różnych testach, jest jeszcze dziewięćdziesiąt procent sprawności baterii. Więc nie ma problemu. Na pewno samochód nam się prędzej znudzi, niż baterie wysiądą. No tutaj słychać, że to jest żyjący organizm. Tutaj nam wentylator się włącza. Wentylator oczywiście też układ hybrydowy musi chłodzić, bo ten układ też generuje ciepło.
Fantastyczna praca jednostki. Myślę, że ten znaczek Hybrid jest dobrze rozpoznawalny. Tak. To jest znaczek znany z Toyoty. Zajrzyjmy do wnętrza samochodu. Mamy tutaj system bezkluczykowy. Wewnątrz rozpościera się bardzo przyjemna kabina. Tutaj te boczki mamy obszyte ekoskórą. Bardzo zacnie. To wybrzuszenie wokół kierownicy tutaj też jest pięknie zaprojektowane. Mam wrażenie, że to wnętrze jest bardzo przestronne, takie stylowe, nowoczesne i jednocześnie przytulne. Już odpalimy sobie samochód. Tak nas wita licznik. Moje zużycie to cztery i dziewięć dziesiątych litra. Powiem Wam, że przy tym zużyciu to jest, to jest, to jest zużycie paliwa, które jest niższe od jazdy dieslem. Ponieważ przy tym zużyciu paliwa na rodzinne kombi cztery i dziewięć dziesiątych to jest po prostu fantazja. Przy podjazdach takich, gdzie diesel wziąłby mi w granicach sześć i pół litra, jak jechałem po zimnym starcie. Fantastyczna sprawa. Oczywiście mamy włączone tutaj inne odbiorniki. Jak widzieliście wcześniej, tutaj silnik teraz dostarcza prądu. Po tej stronie mamy sterowanie głośności radia, sterowanie menu, łączny czas, jazda eko, brak komunikatów. Tu mamy całe, wszystkie dane z jazdy. Mnie osobiście najbardziej odpowiada ten, ten licznik. A u góry mamy kontrolkę E V.
Ta kontrolka E V oznacza, że obecnie samochód pracuje w trybie elektrycznym. Podczas jazdy, gdy gaśnie całkowicie silnik i tutaj obrotomierz widzę, że spadł na zero, no to wtedy wiadomo, oczywiście samochód pracuje w trybie elektrycznym. Przejdę do na-, najciekawszej rzeczy teraz, do trybów pracy. Drive mode. Jeśli tutaj tym przełącznikiem przełączę w górę Sport, teraz jest tryb normal i na dół tryb Eco. Natomiast jest możliwość przyciśnięcia tego przycisku i wtedy będziemy podróżować wyłącznie w trybie elektrycznym. Oczywiście do pewnej prędkości. Poruszałem się nawet na obwodnicy dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę w trybie elektrycznym. No i oczywiście skrzynia biegów E C V T bezstopniowa. I tutaj mamy tryby P R N D B. P R N D no to znamy Park, Reverse, Normal Drive. Natomiast B to jest hamowanie silnikiem. W momencie, kiedy mamy naprawdę dużą górę, musimy wspomóc sobie coś jak retarder w samochodzie ciężarowym, żeby nie ugotować hamulców. No i oczywiście tu jest auto hold, hamulec ręczny. Tam mamy podgrzewane przednie fotele. Samo włączanie i wyłączanie samochodu odbywa się poprzez przycisk power. Sterowanie klimatyzacją. Tutaj mamy inforozrywkę, łącznie z informacją o, o aktualnym zasilaniu. Spójrzcie na fotele. Bardzo dobrze trzymające fotele. Super. Podłokietnik. Podłokietnik z dwoma gniazdami. Gniazdo zapali-, gniazdo zapalniczki oraz gniazdo U S B, gdzie ja się tutaj zaopatruję w energię elektryczną dla moich urządzeń nagrywających. No i oczywiście pojemniczki na kubki. Tutaj mamy podświetlenia, system S O S i jak przystało na wersję Elegance, czyli najwyższą, czarna zacna podsufitka. Zajrzyjmy do tylnego rzędu siedzeń. Tu oczywiście obicie identyczne jak mamy w przednich drzwiach, elektryczna szyba. I zajmę miejsce, żeby sprawdzić Bez żadnych problemów. Bez żadnych problemów. To jest w granicach dwudziestu centymetrów. dwadzieścia centymetrów od moich kolan, gdy jeszcze mam tutaj troszkę luzu z tyłu za plecami. Mamy tutaj, jak już przystało na ten, na tą klasę samochodu, nawiewy dla pasażerów z tyłu. Mamy podłokietnik z miejscami na kubki. Bo samochód generalnie jest kapitalnie wyposażony, nawet w tej wersji podstawowej, czyli premium. Z przodu hamulce tarczowe, wentylowane. Spójrzcie, jedyny słuszny rozmiar opon dwieście pięć na pięćdziesiąt pięć szesnaście. To jest to, co, o, o czym wcześniej mówiłem. To jest najlepszy możliwy <laughs> rozmiar, jeśli chodzi o taką zdroworozsądkowość. To one są wystarczająco szerokie, wystarczająco wysokie, żeby nie chwycić gdzieś felgą o, o jakiś niski krawężnik. No a jednocześnie mamy bardzo duży wybór opon na rynku, dzięki czemu można wybrać coś dla siebie. No i tutaj mamy już tarczę. Klapkę wlewu paliwa otwieramy przy fotelu kierowcy. Tak oto wygląda. Tu mamy przypomnienie, że nie, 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 to nie jest diesel. Bardzo przyjemnie. Pięknie narysowane kombi. To jest jedyna wersja nadwoziowa dostępna, w której Swace jest dostępny. Właśnie kombi. Tutaj mamy kamerę cofania. Zajrzyjmy do bagażnika. I tak oto wygląda bagażnik. Tutaj jest taka listwa maskująca. Mamy oczywiście roletę. Jeśli rozwiniemy tą roletę, no to teraz dopiero widzimy, że tutaj jest bez czterech litrów sześćset litrów przestrzeni ładunkowej. Oczywiście ta przestrzeń jest dzielona, ponieważ no, jest w tym miejscu jeszcze dodatkowa przestrzeń na koło zapasowe. I nawet gdy tutaj będziemy mieć koło, to tu w tym, w tym miejscu możemy schować na kole zapasowym dosyć dużo takich potrzebnych codziennych drobiazgów. Oczywiście wnęki jak najbardziej przydatne, bo wszelkiego rodzaju płyny do spryskiwacza możemy tutaj wrzucić, bądź też potrzebne na co dzień elementy typu, ja tam wożę jakiś elektryczny kompresor. I z boku mamy otwieranie I ciach. Poszło nam jedno siedzenie. Ciach. Poszło drugie. Przestrzeń ładunkowa jest wtedy równa. Oczywiście możemy zdjąć roletę, a zaraz pokażę, jeszcze mamy taką siatkę zabezpieczającą. W ten sposób zyskujemy przestrzeń o pojemności tysiąc sześćset sześć litrów. Tutaj mamy rozwijaną siateczkę. Ryglujemy ciach z jednej strony, tutaj ciach z drugiej strony i w ten oto sposób mamy siatką zabezpieczoną przestrzeń ładunkową. Oczywiście możemy przenieść to ryglowanie tutaj, ponieważ zwróćcie uwagę, tu są dwie aluminiowe szyny. Odpowiadają one tym dwóm aluminiowym zaczepom, a następnie nad drzwiami możemy w tych miejscach plastikowych, tak jak tam, zakotwiczyć tą siatkę. Dzięki czemu mamy zabezpieczoną przestrzeń ładunkową i nic z wiezionych przez nas przedmiotów nie przedostanie się do przestrzeni pasażerskiej, do kierowcy. Pora na test rowerka i bagaży. Oczywiście tu nie będzie żadnego problemu, tylko czysta formalność. Wszystko nam się mieści i to jeszcze pod roletą, więc można spokojnie przeorganizować to inaczej. Można by rowerek pionowo postawić, zwinąć roletę i wtedy mamy miejsce na spokojnie cztery walizki. Tryb sport. Jedziemy. Start. Tryb eko. Tryb normal. osiemdziesiąt do stu dwudziestu, może więcej. Start. sto czterdzieści. Tryb sport osiemdziesiąt do stu czterdziestu. Start.
Podsumowując dzisiejszy test, trudno jest to zrobić w dwóch słowach. Pierwsze, co nasuwa mi się na myśl, to niesamowite zdziwienie i różnica, jaką spotykamy, prowadząc hybrydę. Ponieważ jest to klasyczna hybryda, czyli ma silnik elektryczny. Ten silnik elektryczny może sam napędzać ten samochód. Na początku jest ogromne zdziwienie, ponieważ puszczamy hamulec i samochód zaczyna sam lecieć tak jak normalnie na biegu luzem, na biegu jałowym. No i dodajemy delikatnie gazu i on się po prostu porusza. Możemy tak jechać do pięćdziesięciu na godzinę na samym elektryku, nawet więcej. Zdarzyło mi się, że wyłączył silnik spalinowy przy dziewięćdziesięciu kilometrach na autostradzie. Przy jeździe w korku, gdzie zaczynał się korek, dziewięćdziesiąt na godzinę on już wyłączył. No i pięknie leciało się, jak potrzebowałem przyspieszyć. Przyciskam na gaz i bardzo delikatnie podnosi obroty, w zależności od wychylenia pedału przyspieszenia. Czy potrzebuje utrzymać tą prędkość, czy mamy lekkie wzniesienie, czy mamy górę, czy też potrzebuje pełną moc pieca. No to jeśli potrzebuje pełną moc pieca, no to on oczywiście ciśnie tam na cztery tysiące, ale to nie jest tak, że on wyciska nam do odcięcia na sześć tysięcy. Nie. Jak widzieliście, on to bardzo zgrabnie, bardzo sprawnie robi, oszczędzając przy tym uszy kierowcy, oszczędzając przy tym paliwo.
Robi to z gracją. To jest tak przyjemny i delikatny samochód w jeździe, że szczerze powiedziawszy, wcale nie mam ciśnienia na to, żeby tym samochodem gnać po autostradzie sto czterdzieści. On najlepiej zachowuje się jadąc dostojnie sto, sto dziesięć, sto dwadzieścia, lekka góreczka, ładuje nam się akumulator, nie więcej. On wtedy jest bardziej ekonomiczny niż diesel, bo cenę zakupu mamy porównywalną. Natomiast przyjemność z jazdy, no trzeba się przyzwyczaić, ale ja jestem niesamowicie podekscytowany z, e, sposobem jazdy, sposobem, jak ten samochód zachowuje się. Um, no bo oczywiście już pomijam fakt e, świetnych siedzeń, e, fenomenalnej, e, fenomenalnego układu kierowniczego, gdzie sama pozycja rąk na kierowniczy, na kierownicy i tej delikatnej skóry, która nam tak w taki dobry i przyjemny sposób leży w dłoniach, to jest, nie, to jest niesamowite. Bardzo podoba mi się ten samochód, świetnie to wnętrze otula kierowcę. Całość daje um, taką przyjemność, tak powiedzmy jakby to był samochód biuro, czyli samochód firmowy, jak najbardziej. Wcale nie dziwię się flotom, że wyposażają swoje, swoich handlowców, czy też swoich pracowników w takie, w takie samochody. Oczywiście jest jeden przykład, kiedy taki samochód nie specjalnie będzie miał rację bytu. W moment, w momencie, kiedy jeździmy tylko i wyłącznie autostradami na długich dystansach, gdzie ten silnik cały czas musi pracować, gdzie będzie ciężko męczony, no to wtedy rzeczywiście on będzie miał wysokie obroty. Ale w momencie, kiedy my podróżujemy z takimi racjonalnymi prędkościami do stu dwudziestu kilometrów na godzinę po ekspresówce czy po autostradzie, to nie ma żadnego problemu, on będzie bardzo oszczędny. I szczerze powiem, że ja, ja optuję za tego rodzaju napędem. Dostałem informację w salonie, że po bardzo atrakcyjnych cenach wyprzedawane są zarejestrowane, ale z, bez przebiegu egzemplarze z roku dwa tysiące dwudziestego. Także zachęcam do kontaktu z, z salonem sprzedaży. Powiem, że to jest naprawdę ciekawa oferta. Mam nadzieję, że moja relacja Wam się podobała. Jeśli tak, to proszę o łapki w górę, subskrypcję, klikajcie dzwoneczki. Proszę udostępniajcie mój kanał, żeby mógł się dalej rozwijać, żeby znajdował większą liczbę subskrybentów, większą liczbę odbiorców. Tymczasem szerokiej drogi, cześć!